Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu iksdemości, a w dzisiejszym odcinku Donald Tusk zdecydował, wróć, członkowie Platformy Obywatelskiej zdecydowali z Donaldem Tuskiem na czele, kto zostanie ich kandydatem na prezydenta i jest to Rafał Trzaskowski.
Dobry wieczór. Rafał Trzaskowski będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Rzeczpospolitej. W głosowaniu członków wszystkich partii tworzących Koalicję Obywatelską uzyskał trzy razy więcej głosów niż Radosław Sikorski. To bardzo silny mandat.
I o to Trzaskowskiemu chodziło, żeby wygrał prawybory, a nie został kandydatem z nominacji Donalda Tuska. Za to był to słaby wynik Radosława Sikorskiego. Myślałem, że będzie miał w okolicach trzydziestu pięciu procent, no bo prowadził dosyć mocną kampanię, ale jak widać nieskuteczną wewnątrz partii Platformy Obywatelskiej.
Arleta Zalewska.
To moment, gdy obaj kandydaci jeszcze czekali na oficjalne wyniki.
Fajnie ich posadzili, że było te wolne krzesło pomiędzy. Na live'ie wczoraj myśleliśmy, że jest to krzesło dla Donalda Tuska, który jak sprawiedliwy ojciec usiądzie między nimi i później e, podniesie rękę do góry jednego z nich, który wygrał i jak w walkach pokaże, kto jest zwycięzcą, a ja wam pokażę sponsorów dzisiejszego odcinka, dzięki którym bez problemu mogłem opublikować poprzedni odcinek, który dostał żółty dolar i nic z reklam nie mogłem zarobić, ale dzięki waszemu wsparciu mogłem ten film opublikować, także bo właśnie po to powstała ta zbiórka.
Gdy tam za zamkniętymi drzwiami poznawali je członkowie komisji nadzorującej prawybory i premier Donald Tusk.
Tak się wczoraj zastanawiałem, czy ktoś z komisji, jak oni wszyscy razem wychodzili, dał znak Rafałowi Trzaskowskiemu albo Sikorskiemu, że się umówili, że to on wygrał, żeby oni byli wcześniej przygotowani na swoją reakcję, no bo myślę, że na pewno tak.
Chwilę później wszystko było już jasne.
Kandydatem Koalicji Obywatelskiej w wyborach prezydenckich został prezydent Rafał Trzaskowski.
Na prezydenta Warszawy zagłosowało prawie siedemdziesiąt pięć procent członków ugrupowań wchodzących w skład Koalicji Obywatelskiej. Na Radosława Sikorskiego ponad dwadzieścia pięć procent. Łącznie oddano ponad dwadzieścia dwa tysiące głosów, co oznacza frekwencję na poziomie około siedemdziesięciu ośmiu procent.
To dużo i niedużo, no bo w porównaniu do zwykłych wyborów to jest wysoka frekwencja, ale jeżeli tutaj yy, głosowali tylko członkowie partii, no to dziwię się, że wszyscy członkowie nie skorzystali z tego prawa i zagłosowali na tego kandydata, którego chcieli, ale z drugiej strony wiem, jak wyglądają struktury w takich partiach, a to ktoś nie żyje, a to jest tam zapisana osoba, co już dawno w tej partii nie jest i nawet nie wie, że jest zapisana.
Telefon? No halo, co tam?
Siema Brzózka, ty informatyk jesteś, a ja potrzebuję strony internetowej do nowego biznesu, tak żebym mógł tam mieć normalnie sklep, sprzedawać rzeczy. Dasz radę ogarnąć?
Ty, no bez problemu mógłbym coś takiego zrobić, tylko teraz nie mam za bardzo czasu, yy, bo kampania wyborcza teraz jest. Yy, Platforma wczoraj kandydata ogłosiła, PiS dzisiaj ka- kandydata ogłasza, ale mam widza. Yy, Łukasz z Luxoftu zajmuje się takimi rzeczami i jak wspomnisz, że jesteś ode mnie, na hasło Brzózka dostaniesz dziesięć procent rabatu.
To wyślij mi na niego namiary, to na pewno skorzystam.
I wy możecie skorzystać yy, z tej promocji, bo ta promocja jest dla wszystkich widzów. Jeżeli macie jakiś biznes, potrzebujecie strony internetowej, macie jakiś sklep, a chcecie zrobić sklep internetowy, no to odezwijcie się do niego. Tutaj macie w rogu, tutaj e, numer telefonu, a także w opisie jest e, link do strony i możecie do niego się odezwać.
W PiSie zadecyduje jeden głos. U nas zadecydował dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia dwa tysiące osób.
Tymczasem głos wszystkich członków Platformy Obywatelskiej został pogwałcony w dwa tysiące dwudziestym roku, bo w prawyborach wybrali oni panią Małgorzatę Kidawę-Błońską i ona nie startowała w tych wyborach. Wszedł całe na biało bez żadnych prawyborów. Decyzją władcy partii startował Rafał Trzaskowski.
Miło mi w tym miejscu poinformować, że jednomyślną rekomendacją Zarządu Krajowego Platformy Obywatelskiej jest rekomendacja dla pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Mamy nowego kandydata. Mam nadzieję, że za kilka tygodni będziemy mogli powiedzieć, że mamy w Polsce nowego prezydenta.
Obecna władza ośmiesza Polskę w oczach świata. Zadanie zatrzymania tego przypadło Rafałowi Trzaskowskiemu. Rafale, wygraj to, będziesz dobrym prezydentem.
Dzisiaj staję przed państwem jako kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, biorąc na siebie olbrzymią odpowiedzialność walki o demokratyczną Polskę. Idę się bić o Polskę, która będzie silna. W PiSie ważny jest jeden głos, u nas jest ważny każdy głos.
Akceptuję wynik prawyborów. Rafale, gratuluję.
Trzaskowski uzyskał silny mandat w ramach całej Koalicji Obywatelskiej, przy okazji angażując polityków i działaczy. To ważne dla niego i jego sztabu zwycięstwo na starcie już prawdziwej kampanii.
Rafale, walcz, walcz, walcz!
I jak ktoś tego nie wyłapał, to tutaj Sikorski zrobił Trumpa po postrzale, gdzie on podniósł pięść w górę i mówił fight, fight, fight i Sikorski zrobił walcz, walcz, walcz. Czy Platforma Obywatelska utożsamia się z Donaldem Trumpem?
I wygraj!
Wielkie brawa dla Radka. Klasa sama w sobie.
Politycy publicznie na scenie wymieniali się uprzejmościami, gratulowali i dziękowali sobie za rywalizację.
No i słuchaj, Podpiszesz mi tych pięćdziesiąt nominacji ambasadorskich, co?
Ha, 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 śmiechom nie było końca.
W nieoficjalnych rozmowach politycy z władz partii nie kryli, że szczególnie za kulisami walka między kandydatami była ostra, a decyzja, by prekampania trwała tylko dwa, a nie cztery tygodnie, wynikała z obawy, że koszty takiej rywalizacji dla partii mogą być zbyt duże.
Tak, i to prawda, i ktoś faktycznie przemyślał, żeby ta prakampania nie była jakoś długa, bo Sikorski na poważnie uderzał w Trzaskowskiego i to dla nich mogło się źle skończyć.
Nokaut ze strony Rafała Trzaskowskiego.
I że, i że nie, nie, to... Bo wiecie, ka- każdy, mogę to też powiedzieć o moich najbliższych współpracownikach, każdy, kto dokonywał tego wyboru, wiedział, że oni naprawdę są obaj świetni.
Przegrana tak dużą różnicą głosów dla ministra spraw zagranicznych mogła być zaskoczeniem. Jego zwolennicy, tak jak i on sam, deklarują pełne poparcie dla wybranego kandydata koalicji.
Smutny znak naszych czasów, że nawet politycy muszą sobie zrobić sweet focie z Trzaskowskim.
Naprawdę, świetna energia. Cieszę się, że też jest taki jasny też ten werdykt.
Donald Tusk nie chciał ujawnić, na kogo on oddał swój głos.
Też mnie to ciekawiło, na kogo Tusk mógł zagłosować w tych prawyborach. Wydaje mi się, że prędzej na Sikorskiego niż na Trzaskowskiego, no bo Sikorski to przecież jego człowiek od tylu lat, ale z drugiej strony no nie wypada mu wybierać spośród tych dwóch tego jednego i myślę, że taki ranking, no ale jednak jakby miało to decydować jednym głosem, no to chyba szybciej zagłosowałby na Sikorskiego, więc mój taki ranking, że zagłosował na Sikorskiego, oddał głos nieważny, czyli nie głosował, no i w ostateczności zagłosował na Trzaskowskiego, co jest chyba mało prawdopodobne.
Przewodniczący zawsze jest neutralny.
Czekamy na siódmego grudnia, gdzie Rafał Trzaskowski zaprezentuje swój program, gdzie tak naprawdę ruszy z kampanią.
Z czym ruszy? Z kampanią? Przecież to nielegalne. Jeszcze yy, Szymon Hołownia nie ogłosił żadnych wyborów. Czy Rafał Trzaskowski chce coś robić nielegalnego?
A dla partii, dla Platformy nie widzę w tym żadnego niebezpieczeństwa, wręcz przeciwnie.
Dla Rafała Trzaskowskiego to będzie druga próba walki o Pałac Prezydencki. W dwa tysiące dwudziestym roku wtedy walczył jako kandydat opozycji po pięciu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Tym razem kampanię będzie prowadził już jako jeden z liderów partii rządzącej. Rząd Koalicji Obywatelskiej będzie dla pana obciążeniem?
Nie, dlatego że rząd się wywiązuje ze wszystkich swoich obietnic.
<laughs> Rząd wywiązuje się z obietnic. Mógł powiedzieć wszystko. Wybrał, że wywiązuje się z obietnic, kiedy ten rząd słynie z tego, że nie wywiązuje się z żadnych obietnic.
Mamy przez cały czas olbrzymie poparcie dla rządu. Ta kampania oczywiście będzie inna, no przede wszystkim nie będzie tej, tego kłamstwa i machiny propagandy po jednej stronie, tylko będzie dużo bardziej równa.
Pan Rafał mówi, że już nie będzie machiny propagandy po jednej ze stron. Ma na myśli T V P. Otóż nic się nie zmieniło, po prostu e, partia, która włada tą maszyną do propagandy, się zmieniła, bo wczoraj jak mieliśmy live'a i wtedy wyciszyłem tych wszystkich polityków, to padło tam coś takiego.
W Polsce nie było takiej praktyki, ale prezydent jest osobą niezależną. Przez ostatnie lata mieliśmy prezydenta, który był przybudówką PiSu. I to się, to się zmieni po tych wyborach. Jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, będziemy mieli prezydenta, który jest niezależny, który działa w interesie wszystkich Polaków, a nie tylko środowiska politycznego, z którego się wywodzi.
A nie obawia się pan, że kwestia powodzi, też zarzutów kreowanych przez opozycję wobec pana o pewne niedociągnięcia, brak wypłat dla powodzian nie będą też obciążeniem dla Rafała Trzaskowskiego? Będzie się w kampanii...
Dziękuję bardzo. Zrobimy wszystko przede wszystkim, proszę pamiętać.
Politycy Koalicji Obywatelskiej komentują wyniki prawyborów, wyniki, w których działacze koalicji zdecydowali.
Na początku Kierwiński wychwalał kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego, jaki on jest niezależny, wspaniały, jak będzie pięknie. Po czym jakiś dziennikarz zadał pytanie o powódź i czy to nie będzie przeszkadzało, po czym T V P natychmiastowo wyłączyło dźwięki i wróciło do studia. Tak, tak, kandydaci tutaj, członkowie politycznie wybierali y, kandydatów i to nie jest propaganda, jeżeli w telewizji publicznej, w tej czystej wodzie słyszymy jednak brudną wodę i jeżeli pada ciężkie pytanie, to jest ono wyciszane. I na koniec chciałbym podziękować firmie Luxoft za to, że byli partnerem dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie przejrzeć oferty, to tutaj macie link do strony. Ten link do strony jest także w opisie, a także tutaj macie numer telefonu, możecie zadzwonić i się dowiedzieć wszystkiego, co chcecie. Możecie tworzyć tam stronę internetową, sklepy i aplikacje webowe, a także chciałbym podziękować indywidualnym sponsorom dzisiejszego odcinka. Ich tutaj plansza jest teraz. I jeżeli chcecie się pojawić w kolejnym materiale, link do zrzutki w opisie, a także jeżeli macie jakąś firmę i chcecie, żeby taka reklama jak dzisiaj pojawiła się w innym z materiałów, napiszcie na mail w opisie. Dzięki za wsparcie i do zobaczenia.